Witam, witam, drogie bliźnięta. No, mamy rozłożenia kart na następne dwa miesiące, czyli sierpień jest w pierwszym rzędzie i wrzesień jest w drugim rzędzie. Dziękuję Wam wszystkim za to, że mnie subskrybujecie, oglądacie i za to, że mi piszecie komentarze, które bardzo lubię czytać i zawsze na nie odpisuję. A chcę Wam przypomnieć, że jeżeli jeszcze do tej pory nie zaprenumerowaliście mnie, to proszę mnie zaprenumerować i polubić z paluszkiem do góry. Um, no i oczywiście, jak zwykle każdego miesiąca mamy nów i pełnię księżyca, więc wypisujemy intencje. Pierwsze trzy dni w każdym nowiu i w każdej pełni są najbardziej silne. Więc wypisujemy, czytamy to głośno, jeżeli to jest możliwe, a na końcu palimy. Palimy i popiół wyrzucamy na zewnątrz. I przy tym jest dobrze jeszcze też i zrobić swoją własną modlitwę czy prośbę. Ok? I podziękować. Bo bez wdzięczności nie ma radości, moi drodzy. Także pierwszą waszą kartą na miesiąc sierpień jest dwójka, dwójka kijów. Patrzycie w swoją przyszłość. To może być też i wasza podróż. Podróż, w której odniesiecie zwycięstwo. To może być też i ktoś, kto do was przyjedzie. A to może się tyczyć równie dobrze i waszego związku, waszego, waszego zdrowia, kariery i spraw urzędowych, ok? Także odniesiecie tutaj a, w jakiejś sytuacji duże zwycięstwo, co wam przyniesie zadowolenie i satysfakcję. Ok? Dziesiątka, dziesiątka monet. Piękna karta spełnionych życzeń, gdzie zaistnieje harmonia, radość i zadowolenie. Możecie a, dostać jakiś spadek a, albo i pieniążki z niewiadomego źródła, lub też dokonacie zakupu jakiegoś a, a, miejsca, to znaczy dom, czy kondom, czy też e, mieszkania, a, gdzie będziecie w końcu mieć tą a, satysfakcję ze swojego osiągnięcia i ze swojego życia. Jeżeli z kolei szukacie pracy, to możecie dostać pracę taką, którą um, chcieliście mieć. Nawet o niej żeście e, mogli nie marzyć, to znaczy marzyliście, ale to wam się może po prostu spełnić. Będziecie z niej bardzo zadowoleni. Z kolei jeżeli macie pracę, to możecie dostać lepszą pracę, zmienić na lepszą, albo, albo dostaniecie jakąś podwyżkę, jakiś bonus. Jeżeli z kolei jesteście w małżeństwie czy w partnerstwie, to król, król kijów, a to jest baran, lew, strzelec, albo ktoś, kto ma te znaki na swoim wykresie urodzeniowym, po czterdziestym piątym roku życia i wzwyż, a po prostu wam, was wspiera w każdym podejściu. A niemniej jednak to może być też i wasz boss w pracy. Jeżeli nie macie z kolei pracy, to może być ktoś, kto wam pomoże dostać tą pracę. I tak jak powiedziałam, to, za, to też może być, jeżeli jesteście w małżeństwie czy w partnerstwie, to może być wasz współpartner czy współmałżonek, a który zawsze was będzie po prostu wspierał i zawsze będziecie mogli na niego liczyć. Albo jeżeli nie jesteście w żadnym związku, to może być osoba po prostu starsza, czyli tata, starszy brat, wujek, osoba, która, na którą zawsze możecie po prostu liczyć. No i na końcu mamy szóstkę, pod spodem mamy szóstkę kielichów. Tutaj możecie po prostu żyć wspomnieniami albo spotkać właśnie kogoś ze swojej przeszłości, gdzie spędziliście swoje młodzieńcze lata, gdzie chodziliście do szkoły, gdzie żeście się wychowywali. I ta osoba, którą spotkacie, da wam po prostu taki boost, podniesie waszą wartość. Mało tego, bardzo pozytywnie, pozytywne wnioski wyciągniecie z tej, z tego całego spotkania czy rozmowy.
Ok. Jeżeli z kolei szukacie właśnie partnera, to może być też, że spotkacie właśnie tą osobę swojego życia, swojej przeszłości. To może być skorpion, rak, ryba. No i to by było tyle. No i oczywiście przesłania anielskie. Mamy Fionę i Fiona ci mówi: poprosiłeś anioły o pomoc, bądź zatem gotów na przyjęcie boskich wskazówek i pomocy. Zasługujesz na pomoc od Boga. Także pytaj, a będzie ci dane. Ja cały czas powtarzam, pytaj, proś, a będzie ci dane. A macie piękne karty, więc cały czas mówię, że bez wdzięczności nie ma radości. Dziękować za wszystko, co was w życiu otacza, co się dzieje, a wówczas więcej błogosławieństw wejdzie w wasze życie. No i teraz mamy wrzesień. No we wrześniu jesteś, jesteście, moje drogie bliźnięta, gotowe, aby odejść od jakiejś emocjonalnej sytuacji, która już wam więcej po prostu nie służy. I jak odejdziecie od tej emocjonalnej sytuacji, to będziecie po prostu zbierać, a, zbierać owoce tego, co zasialiście przedtem. Ta karta jest bardzo dobrą kartą, jeżeli szukacie pracy. To jest karta też narodzin nowego dziecka. Jeżeli chcecie mieć dzieci, to jest najlepsza karta, jaką można mieć. A z kolei możecie się też dowiedzieć, że ktoś z, z waszego bliskiego otoczenia jest w ciąży, ale to jest też i karta dobrego biznesu. Jeżeli nie macie pracy, to ją dostaniecie i to będzie taka praca, którą, <coughs> z której będziecie niesamowicie zadowoleni. Mało tego, jeżeli pracujecie, to robicie to, co powinniście robić jak najlepiej. Będziecie bardzo doceniani. A jeżeli jesteście w swoim własnym interesie, to czy chcecie założyć interes, to będziecie zbierać tego owoce. <clears throat> Tym bardziej, że tutaj mamy też właśnie cesarza. I cesarz to jest taka osoba z żelazną ręką. <clears throat> Bardzo dobra osoba, jeśli chodzi o założenie właśnie interesu, bo stanowicie wspaniałą parę. Może to być nawet i twój wspólnik albo i małżonek. To też jest baran, lew, strzelec. Osoba, która po prostu wie, czego chce i wie, że biznes jest na pierwszym miejscu dla niego, ok? Tworzycie bardzo dobrą parę w tym wypadku. Także jeżeli emocjonalnej natury was coś męczy i chcecie od tego odejść, to odejdziecie i odejdźcie, bo dzięki temu po prostu poprawicie swoje życie na lepsze. I tutaj mamy też króla denarów. To jest ktoś, kto jest, kto posiada po prostu wszelkiego rodzaju dobra i bogactwo, ale dzięki własnej ciężkiej pracy. Ten człowiek lubi też i pomóż, pomóż innym. Także jeżeli zaczynacie cokolwiek, to jest człowiek, który wam wskaże, jak robić, co robić i którędy iść. Po prostu da wam tak zwane know-how, ale resztę będziecie musieli dokończyć sami. To może być też i wasz boss w pracy, albo jeżeli um, składaliście podanie o pożyczkę, to jest człowiek, na którego możecie liczyć, bo on wam po prostu dużo pomoże. No i na końcu rycerz buław, czyli nadjeżdża do was jakiś visitor, czyli będziecie mieć odwiedziny, albo wy pojedziecie w odwiedziny. Niemniej jednak to jest też karta bardzo dobrej, a urzędowej natury, pozytywna wiadomość. No, to jest coś, z czego będziecie bardzo zadowoleni. Przyniesie wam to satysfakcję. No, na samym końcu mamy od Archanioła Michała, który ci mówi: zarezerwuj czas na podjęcie decyzji. Zarezerwuj czas na podjęcie decyzji.
Okej, więc to by było tyle, moje drogie bliźnięta. Dziękuję Wam jeszcze raz. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie, a będzie Wam dane. I proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.